Na program Bezpieczna jazda zaprasza sponsor Skoda, organizator akcji Rok Bezpieczeństwa.
Jeżeli każesz mi tam wsiadać, to ja mówię nie.
To zapraszamy operatora.
Slow down, what you running for? You can run, but you can't hide.
Bezpieczeństwo to podstawa. To jest najważniejsze dla Skody. Dlatego ja tu jestem dzisiaj, bo zadałam sobie pytanie, czy jeżdżę bezpiecznie? Pewnie wielu z Was również je sobie zadaje. No jak to nie? Oczywiście, że tak. Okazuje się, że setki tysięcy kilometrów, które mamy na swoim koncie, a ja pewnie na pewno tyle mam, to nie wszystko. Bo najważniejsze jest to, żeby umieć sobie poradzić w trudnych sytuacjach, które bardzo często na drodze nam się zdarzają. I o tym bezpieczeństwie i o tym, jak sobie radzić, będę rozmawiać z moimi gośćmi, bo przyjechałam do Poznania. Skoda Auto Szkoła. Doszkalać się będę. Mimo że jeżdżę już wiele lat, wielu rzeczy na pewno nie potrafię. Co chwilę jest tir, więc ja, żeby wyprzedzić go jadąc z dozwoloną prędkością, bo tu mogę 140, jadę 130, muszę co chwilę zjeżdżać, bo za mną ktoś jedzie 200 i jemu się spieszy i ta droga mu się należy. Ale między innymi dzięki Danielowi na pewno się dowiem.
Zaczynamy od podstaw, dlatego jesteśmy w Skoda Autolab i tutaj chciałbym rozpocząć od podstawy, jeżeli chodzi o bezpieczną jazdę, czyli od prawidłowej pozycji za kierownicą. Myślisz, że siedzisz prawidłowo na co dzień w samochodzie?
Wydaje mi się, że tak, <laughs> chociaż znając życie na pewno za chwilę okaże się, że nie siedzę dobrze, bo jednak ustawiamy, nie wiem, fotel, lusterka pod siebie. Przede wszystkim, żeby było nam wygodnie, zwłaszcza jeżeli jedziemy w dłuższą podróż, prawda? A czy to jest bezpieczne, to zapewne już inna sprawa. Się okaże wszystko.
I proszę, żebyś przygotowała się do jazdy tak, jak na co dzień jeździsz. Ja na razie nic nie powiem, zwrócę uwagę na to, jak ty przygotowujesz się do jazdy.
Okej. Dobra, to przede wszystkim muszę bliżej, bo nie sięgam do pedałów, więc to jest na początek.
Okej.
Kierownicę bym sobie podniosła, bo ja lubię mieć cały ekran tak mniej więcej tutaj w środku, żeby wszystko dobrze widzieć. O, tak, żeby wszystko widzieć, żeby nie było problemów.
Bardzo ważna rzecz, żeby widzieć to, co się dzieje na wyświetlaczu. Super.
Oparcie, no troszeczkę może bym sobie podniosła, bo ja też nie jestem typem kierowcy, który leży w samochodzie. No powiedzmy, że okej. Oczywiście lusterko. No dobra, jest okej. Lusterka boczne, to jest ten, jak zamkniemy drzwi, jak zobaczę to. No i pas, który zapinam.
No, bardzo ważna rzecz. Na koniec.
No dobra, no to chyba tyle.
Ok, czyli dla Ciebie to jest pozycja wygodna. Uważasz, że jest pewnie w miarę bezpiecznie. Jak na co dzień w ten sposób jeździsz, widzisz to, co się dzieje dookoła samochodu.
No mniej więcej w takiej pozycji jeżdżę. Tak, tak.
Dobrze. Polecam, żebyś zaczynała zawsze od regulacji wysokości fotela.
Mhm.
Z tego względu, że jak podnosisz fotel do góry, to on podjeżdża sobie na takiej szynie do przodu. Czyli jak regulujesz wysokość, to regulujesz również odległość od pedałów i od koła kierownicy. Tutaj musisz pamiętać o jednej rzeczy. Poza tym, że musisz dosięgnąć i wcisnąć ten pedał sprzęgła do końca, powinnaś również się na tym pedale sprzęgła i tak naprawdę hamulca na chwilę zaprzeć. Czy wiesz, po co się zapierać?
Mhm.
Żeby bezpiecznie O! Aż mi się przesunęło.
O, żeby, zobacz, jeszcze fotel nam dodatkowo wskoczył, żeby bezpiecznie hamować.
Właśnie. Mocno zahamowałam.
I teraz po maksymalnym naciśnięciu na pedał sprzęgła i hamulca, po zaparciu się na tych dwóch pedałach, sprawdzisz również kolejną rzecz.
Dokładnie.
Czy będziesz prawidłowo hamować awaryjnie? Sprawdzisz również, czy nie wyprostujesz nóg w kolanie. Czy wiesz, dlaczego nie mogą być wyprostowane?
Nie mogą być wyprostowane? Nie wiem.
Jak myślisz?
Nie mam pojęcia.
A co by się stało, jakbyś teraz uderzyła w przeszkodę, byś miała wyprostowaną nogę w kolanie?
Uch, to chyba boję się pomyśleć. <laughs>
Dwa ząbki do przodu podjeżdżamy, dbamy o to, żeby na pewno noga była ugięta w kolanie.
Mhm. Tak, dobra.
Co z oparciem?
Cofnięte.
Wypionuj. Staraj się mieć to oparcie fotela wypionowane, to blisko 90 stopni.
Aha. Czyli takie 90 stopni powinno być? O kurczę.
To nie musi być idealnie, ale blisko 90 stopni, tak żebyś całymi plecami czuła, co się dzieje z samochodem.
No dobra. Okej.
I teraz kolejna rzecz to już jest koło kierownicy, czyli jak sprawdzić, czy odległość oparcia od koła kierownicy jest prawidłowa.
Nie wiem, no trzymam ręce i nie mam ich wyprostowanych.
Powiem tak, ręce trzymasz bardzo fajnie, rzadko kierowcy łapią w ten sposób na godzinie 9:03, co jest prawidłowym.
Mhm. Lubią dwoma paluszkami często prowadzić.
Dwa paluszki, jedna ręka na szczycie się zdarza tutaj fajnie, od razu złapałaś 9:03.
<laughs> Tak. Tak, ja to lubię, tak.
I tutaj słuchaj, bardzo prosty test. Łapiesz 9:03, zapierasz się na kole kierownicy i sprawdzasz, czy ręce się tobie nie wyprostują w łokciach.
Nie.
To jest dokładnie ta sama sytuacja, co z nogą, czyli dochodzi do sytuacji ekstremalnej.
A, nie może. Mhm.
Jeżeli dojdzie do uderzenia, będziesz miała zgięte ręce, to ręce fajnie się będą zginać dalej.
Czyli jest dobrze.
Jest fajnie. Ostatni test to jedna ręka przez szczyt koła kierownicy, test nadgarstka i tutaj w tej sytuacji powinnaś dotykać plecami oparciem fotela.
No to jeszcze troszeczkę zabrakło.
Jeszcze mamy takie 3 cm luzu, więc możesz spróbować sobie delikatnie jeszcze wypionować i na pewno teraz poczujesz, jak fajnie ten fotel obejmuje Twoje ciało.
Tak. Dobra. O tak.
Co z zagłówkiem?
Wiem, że ze względów bezpieczeństwa powinien być, tylko nie wiem szczerze mówiąc na jakiej wysokości, no bo tutaj mam wrażenie, że on mnie trochę ogranicza, ale rozumiem, że tak być powinno.
Blisko głowy i minimalnie równo ze szczytem Twojej głowy. Ja ten zagłówek pozwolę sobie Tobie podnieść troszkę wyżej, może być nawet trochę wyżej niż szczyt głowy.
Mhm. Aha. A, okej, dobra, to teraz tak jest.
I ostatnia rzecz, o którą zadbaliśmy, czyli pasy bezpieczeństwa.
Mhm. Pasy.
Pamiętaj, że pasy to nie tylko samo zapięcie pasów bezpieczeństwa. Dbaj o to, żeby on prawidłowo przechodził przez ciało. Czyli dolny odcinek, odcinek biodrowy, powinien przechodzić nisko pod brzuchem.
Nisko, tak jest.
Odcinek górny pasa mniej więcej przez środek klatki piersiowej i przez najtwardsze elementy przez obojczyk. Nie zapominajmy o tym, że mamy możliwość regulacji też wysokości pasa.
Regulowania.
Natomiast mam do Ciebie jeszcze jedno pytanie, no bo jeździsz samochodem, ale czasami gdzieś widziałem, że jeździsz z gośćmi. Czy kogoś przewozisz na co dzień w aucie?
Oj, jeżdżę, przyznaję, od niedawna z moim psem. Pies siedzi z tyłu, ma swoją leżaneczkę, ale czy w takim razie, skoro nawiązujesz do tego, ja powinnam psa też zapinać w pasy?
Pies zapina pasy, czy nie?
No nie zapina, no. Leży sobie tam z tyłu.
No to chciałbym Tobie pokazać jedną rzecz, bo można kupić specjalne szelki do zabezpieczenia naszych zwierząt, ale to wytłumaczę Tobie na specjalnej wadze.
Mhm. Dobra, idziemy.
Zapraszam Cię. 50 km na godzinę.
Aha.
Wypadasz z drogi, nie opanowałaś samochodu, uderzyłaś w drzewo.
Co się dzieje z Twoim pieskiem, jeżeli nie ma pasów? Ile waży Twój pies? Plus minus.
No, około 10 kg.
To ja mam przygotowaną walizkę, która waży około 10 kg. Zobacz, co by się stało, jeżeli Twój pies nie byłby prawidłowo zabezpieczony.
O kurczę. To wtedy tyle przy takim uderzeniu wynosi jego waga.
350. Tak, uderza z taką siłą w przedmioty, które napotka na swojej drodze.
Mhm.
Czyli jeżeli Twój pies siedzi za Tobą, to przy uderzeniu w Ciebie 350 kg w Twój fotel jest duże ryzyko, że ani pies z tego nie wyjdzie cało, a Ty również będziesz miała straszne konsekwencje.
I to przy prędkości tylko 50 km.
Tylko 50 km na godzinę. Chciałabyś sprawdzić, z jaką energią byś oddziaływała, jeżeli byś nie zapięła pasów?
Chyba nie. Zapinam pasy, zawsze zapinam, zapinam.
To ja zaprezentuję.
Dobra. <laughs>
Zobacz, co się dzieje. Prawie 4 tony, czyli tyle, co 3 auta osobowe lecą na Twoje plecy.
O kurczę.
Szanse masz niestety niewielkie.
Zaczynam się bać coraz bardziej, szczerze mówiąc.
Jesteśmy przy symulatorze dachowania i chciałbym, żebyś sprawdziła, co by się stało, albo wyobraziła sobie chociaż, co by było, gdybyś nie zapięła pasów bezpieczeństwa.
Jeżeli każesz mi tam wsiadać, to ja mówię nie.
Co robimy?
On chce.
To zapraszamy operatora.
<laughs> Radek, muszę uwiecznić wszystko. Mam nadzieję, że nie rozreguluję ostrości, bo ja przychodzę z tej strony.
Radek, usiądź na fotelu kierowcy. Fotel jest prawidłowo wyregulowany. Zapnij proszę pasy bezpieczeństwa. Pasy dociągamy, żebyś miał jak najbliżej ciała. Ręce na kole kierownicy. No i co mi pozostaje życzyć? Powodzenia.
Teraz się zacznie.
Teraz się zacznie.
O kurczę. O kurczę. Wow. Wow.
Zobacz, tutaj mamy tylko symulację. To wszystko wygląda fajnie, bezpiecznie, ale gdyby Radek...
Tak. No, <laughs> nie wygląda to fajnie, powiem ci szczerze. Przerażające.
Przerażająco trochę.
No.
Gdyby Radek nie zapiął pasów, byłoby dużo gorzej.
Oj, tak, zdecydowanie. No ciekawe, jak Radek to przeżył.
Jak? Wszystko ok? Żyjesz?
Radek, jak jest? Ojej, oddaję kamerę w takim razie. Nigdy nie miałam poważnego wypadku. Stłuczki się zdarzały, jak pewnie większości z nas, ale coś takiego, brać udział w takim wypadku czy w dachowaniu, wygląda to absolutnie przerażająco.
Zobacz, tutaj warunki bezpieczne. Wiemy, że jesteśmy w kontrolowanej sytuacji, natomiast pamiętaj o tym, żeby zawsze zapinać pasy bezpieczeństwa.
Tak, tak.
Pamiętać o tym, żeby pasażerowie również zapięli te pasy, nawet ci siedzący z tyłu.
Nawet z tyłu ci siedzący.
Zabezpieczaj swoje zwierzę podczas podróży i wszystkie pozostałe luźne przedmioty.
Wiem, jak siedzieć, wiem, jak się przygotować do jazdy, no to teraz pora ruszyć chyba.
To ruszajmy na tor i sprawdzimy to wszystko jeszcze w praktyce.
Lustereczko, powiedz przecie, kto najlepiej jeździ na świecie? Tak, ja zamiast na hamulec dałam na gaz. Chyba za słabo naciskałam ten hamulec. <laughs>
Na program Bezpieczna jazda zaprosił sponsor Skoda, organizator akcji Rok Bezpieczeństwa.